Również do maszyny startowej wchodzi Wałach Akurat, no i bomba wędruje w górę, a to oznacza, że już za chwilę emocje związane z drugą gonitwą dzisiejszego dnia na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice. Claycastle również bez większych problemów weszła do maszyny startowej. Teraz czas jeszcze na Lovely Lenę, no i potem Soma Bay. I będziemy mieli komplet uczestników drugiej gonitwy w maszynie startowej. Czekamy więc na rozpoczęcie drugiej gonitwy. Wszyscy uczestnicy są już w maszynie startowej, a więc czekamy na rozpoczęcie emocji i w tym momencie ruszyli na torze wyścigów konnych Partynice. Równy start, ale najlepiej jak na razie Lovely Lena, chwilę za nią Dacinni i to jest ta pierwsza dwójka, która jak na razie prowadzi w tym wyścigu. Dalej jest Akurat, następnie jest też Miss Ekus. No i na razie stawkę zamyka Claycastle. Dacinni teraz zdecydowanie lepiej poradził sobie na tych pierwszych metrach, wyprzedził Lovely Lenę. Na trzecim miejscu jak na razie galopuje Akurat. To jest ta pierwsza trójka. Przypomnę, że to dystansy 1600 metrów, a więc tutaj bardzo szybko będą już dobiegać do mety uczestnicy tej drugiej gonitwy. Wciąż na trzech pierwszych miejscach Dacinni, Lovely Lena oraz Akurat. Już teraz wchodzą w zakręt mocno po wewnętrznej. Atakuje tam Miss Ekus, ale wciąż w tej pierwszej trójce Akurat oraz Dacinni. To teraz powoli rozszerza nam się ta stawka po wewnętrznej mocno Miss Ekus, z tyłu Claycastle, z tyłu Lovely Lena oraz Soma Bay. Na razie teraz już wybiegają na ostatnią prostą. Prowadzi Dacinni, potem Akurat na trzecim miejscu Miss Ekus i powoli zbliżają się już do celownika. Jeszcze ostatnia prosta. Dacinni, Akurat, a także Miss Ekus. Po wewnętrznej jest tam też Claycastle, z tyłu mocno zostaje Lovely Lena. No ale teraz już walka o zwycięstwo w tej drugiej gonitwie dzisiejszego dnia. Akurat bardzo mocno atakuje na tych ostatnich metrach. Czy starczy sił, żeby to dokończyć w tym sposobie? Teraz Akurat wciąż na pierwszym miejscu, ale atakuje tam również Claycastle. Jest też Soma Bay. Soma Bay czy Akurat? Który z nich wygra? Wydaje się, że Akurat pierwszy na celowniku, potem Soma Bay, ale zobaczymy. Tutaj będzie trzeba chyba zobaczyć to sobie na spokojnie w ostatnich chwilach. Bardzo wyrównana ta stawka ostateczna. Proszę więc poczekać na ostateczne zatwierdzone wyniki. Akurat i Soma Bay do ostatnich metrów, a nawet centymetrów tak naprawdę walczyły o to zwycięstwo w tej gonitwie. Zobaczymy, jak to się ułoży już po zatwierdzeniu wyników przez sędziów dzisiejszego dnia wyścigowego.